Dzień dobry, hejka kochani, witam Was w nowym filmie i zapraszam do mnie do domu. Słuchajcie, odkąd założyłam swój kanał, jeden niepowtarzalny komentarz. Kinia nagraj house tour, Kinia nagraj apartament tour, room, room tour, wszystko. Więc co? Nagrywam. Często mnie pytacie, że masz mieszkanie, dlaczego masz dwa piętra? Słuchajcie, mam mieszkanie dwupiętrowe o powierzchni około stu dwudziestu metrów kwadratowych wraz z takim większym balkonem. Więc od razu po wejściu do domu mamy przedpokój, jak chyba u każdego. Znajduje się co? Ławeczka, żeby sobie usiąść, zdjąć buty. Mamy tutaj szafę, proszę bardzo, w niej mamy kurtki, tutaj mamy wszystkie buty, jakiegoś tam smycz dla mojego pieska, dla Aktusia. Tutaj z boku mamy lustro, proszę bardzo, możemy się przejrzeć. Dalej na przedpokoju mamy taką komodę, tutaj jest bardzo dużo dekoracji, moja mama uwielbia dekorować, widzicie, jakieś takie różne. Jeszcze mamy halloweenowe, ale już niedługo zmieniają się wszystkie dekoracje na zimowe, także oglądajcie mój kanał, bo będę nagrywała, jak będziemy dekorować mój dom. No i co w tej szufladach? Takie typowe rzeczy, które są na przedpokoju. Tu mamy już choinka, już mamy, słuchajcie, zimowe rzeczy przygotowane. No bardzo, bardzo i to jeszcze raz bardzo dużo ozdób mamy tutaj. Przejdziemy teraz do pokojów. Od drzwi wyjściowych od razu mamy pierwszy pokój. Jest to sypialnia moich rodziców. Mogę Wam tak w skrócie szybciutko ją pokazać. Więc jesteśmy w sypialni moich rodziców, włączymy światło, żeby było lepiej widać. I co tutaj mamy? No, to co w sypialni. To jest łóżko, moja mama uwielbia, uwielbia dekorować, przysięgam Wam, codziennie rano wstaje i tyle sprząta, ale o jej sprzątaniu zaraz. Z boku mamy szafę, duża szafa, jedna strona jest mojej mamy, jedna strona mojego taty. Każdy ma takie szklane tutaj stoliczek. Tam mamy mojej mamy toaletkę, więc tam przejdziemy. Tutaj mamy mojej mamy toaletkę. Moja mama niedużo się maluje. Widzicie tutaj jakieś perfumy, zdjęcie ze mną, piękne siedzonko.
Tada! Zamykamy sypialnię, wszystko pokazane i lecimy dalej. Tutaj mamy pokój gościnny, jest tam pranie i w ogóle, więc nie będziemy tego pokazywać. Pralnia, już Wam pokazuję, chociaż tu nie mam za dużo co oglądać, ale jest jedna mega ciekawa rzecz w tej pralni, już Wam ją pokazuję. Więc pralnia, co innego może być w pralni, jak oczywiście pralka. Tutaj mamy takie szafeczki, tu są poukładane różne płyny, tutaj do sprzątania, płyny jeszcze takie zapasowe, do mycia się, papier toaletowy i takie tam różne rzeczy. W drugiej szafeczce mamy poukładane ręczniki. Obok pralki oczywiście kosz na pranie, tutaj wisi deska do prasowania. No i to, co chciałam wam pokazać ciekawego, to jest ten odkurzacz. Już Wam pokazuję, o co dokładnie chodzi. Ten odkurzacz nie jest przymontowany tak typowo do ściany, ma on taki specjalny stojaczek, z którego już go Wam zdejmuję i pokazuję. Mam już odkurzacz wyjęty, zanim Wam pokażę, jak ono działa i wszystko, to pokażę Wam, że razem z tym stojaczkiem, na którym wisi odkurzacz, oczywiście ten stojaczek y, był w zakupie, jak kupowałam mamie ten odkurzacz, to stojaczek był razem w komplecie. Mamy tutaj dodatkowe szczoteczki, spójrzcie, jedna, druga i trzecia. To są wymienne szczoteczki, jakby wiecie, do każdego, do dywanów, do różnych takich podłóg, drewna, wszystkie szczoteczki są w komplecie. Jest to odkurzacz marki Dreame. Już Wam pokazuję, na czym tutaj wszystko polega, dlaczego ten odkurzacz, a nie inny. Przede wszystkim możemy w nim sobie zmienić tryby, możemy mieć, wiecie, na najmniejszy, czyli że on tak najmniej jakby ciągnie się, nie wiem jak to opisać, kochani. Na dwójce, o, ach, tu sobie poszedł, na dwójce troszeczkę mocniej ciągnie. Z dwójki możemy sobie zmienić na max, to jest już takie naprawdę totalnie przyciąganie. Pokażę Wam, jak mój tata zrobił, już Wam pokazuję. Spójrzcie, mam na max i teraz pociągnę ten dywan. Widzicie? Jak to mocno bardzo przysiewa, czyli naprawdę do wszystkich dywanów, wszystkich podłóg na pewno się nada. Jeszcze Wam powiem, że jest to odkurzacz mega cichy. Ja mam w tendencji, że śpię do jedenastej, dwunastej. Moja mama wstaje o ósmej i już tutaj z tym odkurzaczem na dole biega sobie i nie słyszę go, o dziwo go nie słyszę, więc Wam teraz pokażę. Naprawdę jest to mega cichy, jak na odkurzacz, który pełni taką funkcję, spełnia, wiecie, tak dużo ze sobą zaciąga i jest naprawdę dobry, to jest serio cichy. Uwaga, uwaga, testujemy. Widzicie? Tutaj z boku wkleję Wam listę, co, jaka szczoteczka do czego dokładnie w, służy. W opisie macie link do odkurzacza. Jeżeli, kochani, macie jakiekolwiek pytania, chcecie zakupić, macie jakiekolwiek pytania, jak to działa, czy wszystko działa, koniecznie piszcie mi po prostu wiadomości prywatnej na Instagramie. Oczywiście każdemu z osobna opowiem. Z całego serduszka mogę Wam go polecić, bo sama na górze zdarzy się, że sprzątam. Rzadko, ale się naprawdę zdarzy. No i co? Odkurzam nim, jest naprawdę spoko, nie psuje się, mamy już go trochę, nic się z nim jeszcze nie stało, nic się tutaj nie zatkało, a spójrzcie, odkurzałam nawet karmę mojego psa, I odkurzacz nie zapchał się, nie zatkał. Karma normalnie tutaj wleciała, nic się nie stało odkurzaczowi, więc to jest mega na plus, bo raz mieliśmy odkurzacz i gdzie było Aktusia kuleczki, to już po odkurzaczu. Ten nic, ze wszystkim sobie radzi, także mega z całego serducha Wam go polecam. Także odwieszamy go, to jest mega fajnie, że w zestawie macie taki, wiecie, do przymontowania, bo jakby tak se leżał, to nie fajnie, ale jak już wisi, to już wygląda kozak. Lecimy w głąb mojego domu, przechodzimy do salonu, jadalni i kuchni. Oczywiście nie zapominajmy, mamy tutaj schody, pięknie już są przyzdobione takimi lampeczkami, troszeczkę świątecznymi, ale na górę pójdziemy na koniec, bo tam znajduje się mój pokój. Od schodów idziemy, mamy salon, no i w salonie chyba to co w każdym domu, kanapa, taka piękna, tutaj z podusiami, patrzcie, ta podusia jest taka wygięta, bo ten maluszek, co tutaj jest, no pokaż się, pok- o! No i już nie nagramy. Ten maluszek, co tutaj jest, kładzie się na najwyższą poduszkę, na najbardziej pluszową i sobie tutaj śpi. Kanapa jest rozkładana, zaraz przy tym mamy taki stoliczek do kawy. Jak widzicie, są podstawki pod kubki, już troszeczkę świątecznych dekoracji. Widzieliście właśnie na przebitkach, moja mama uwielbia dekorować. Zaraz obok mamy stolik, jadalnię. Zapalę tutaj światło, żeby było lepiej widać. Mamy światło, mamy jadalnię, wielki stół na sześć krzeseł. Fajnie. No co, no spora jest taka jadalnia, taka wiecie, jak goście przychodzą czy coś, to zawsze właśnie przy tym stole siedzą, więc to jest taka jadalnia w salonie, wiecie o co chodzi. Zaraz za tym stołem mamy taką komodę, na którą wisi telewizor. Ten telewizor już trzeba wymienić, bo jest dosyć stary. Chciałabym większy w tym salonie. O, i podpiąć konsolę, to jest dobry pomysł, co? Ale moja mama nie pozwoli, nie pozwoli, bo tutaj musi być pięknie wszystko poustawiane. Piszcie w komentarzach, mamo Kini, pozwól Kini na konsolę w salonie. Wszyscy tak piszą teraz w komentarzach. Zaraz obok komody mamy serce mojej mamy. Ja mam taki pomysł, żeby wziąć to wszystko i zrzucić. Nie no, moja mama by mnie zabiła. To jest jej porcelana z Villeroy Boch, jest to jej ulubiona firma. Ma tego tutaj multum, nawet nie wiem, ile to wszystko jest razem warte. Nie liczmy tego, nie liczmy. No, więc mamy tego multum, jakiś filiżaneczek, no widzicie, wszystko jest poustawiane. Mam ochotę naprawdę to pobić, nagrać TikToka i to pobić, bo by miał bardzo dużo wyświetleń, ale czuję, żebym wtedy nie miała domu. Zaraz obok tej komódki ze szkłem mamy kuchnię, tutaj mamy taki parapecik z lampeczką, tutaj jakaś świeczulka, tutaj coś na owocki, okno. No i co, kuchnia myślę jak kuchnia, widać, że jest użytkowana. Mamy tutaj obiadzik polski, ziemniaczki schabowe, I ogóreczki kiszone, no polski obiadzik, czemu nie? Śmietnik, który jest automatyczny i się otwiera za każdym razem, ktoś obok niego przechodzi. Taki bajer. <laughs> Kuchnia, co takiego w kuchni? No kuchnia jest takie bardziej kolory biało, szary. Możecie sobie spojrzeć, mamy tutaj piekarnik, w tym tutaj jest zmywarka, kran, lodówa. Moi rodzice właśnie pojechali na zakupy, bo lodówa jest prawie pusta, więc mam nadzieję, że ją wypełnią. Dobra, nie dotykam łapami, bo mnie mama ochrzani. Jak już mówiłam, tu mamy kuchenkę i wszystko, wszystko co takiego w kuchni, więc teraz chodźcie ze mną, przejdziemy do tych dwóch pomieszczeń, których jeszcze nie otwierałam, a które są na dole. Najpierw mamy łazienkę, już Wam ją pokazuję, jak wygląda. Zapraszam. Zapraszam do łazienki na dole. Łazienka jak łazienka, toaletka, spłuczka, papier. Myślę, że tutaj nie trzeba <laughs> nikomu nic za dużo tłumaczyć. Mamy tutaj taki lampionik, zapach, zapachy z Zara Home polecam, moja mama też ich bardzo dużo używa i są mega spoko. Dalej mamy umywalkę, dwie szufladki. Tutaj słuchajcie, tutaj są moja mama kosmetyki, tutaj w ogóle ich nie ma. Moja mama praktycznie się w ogóle nie maluje. Na dole szuflada zawalona przeze mnie, przez moje suszarki, szczotki, moje płyny, moje lakiery, jakieś tam, wiecie, takie spryskiwacze do włosów. Tutaj mamy taki stojaczek, na którym stoją ręczniki. Jeden, dwa, trzy. Na samym dole tego stojaczka mamy przeróżne płyny, peelingi, żele pod prysznic, szampony i takie tam różne. No i na wprost mamy wannę. Słuchajcie, powiem Wam już teraz na wstępie, że mam dwie łazienki w domu, jedna na górze, druga na dole i ta na dole ma wannę, a na górze ma prysznic. I zgadnijcie, w której się myje, w wannie czy w prysznicu? To jest zagadka. Tutaj mamy takie poustawiane trzy elektryczne świeczulki. Moim światłem jest L E D w tej łazience. L E D jest przyklejony tutaj i tutaj. Ale mam też jeszcze jedno światło w łazience. Proszę, kamerzysta, proszę o zapalenie drugiego światła. Czy da sobie radę? O, brawo! Jest! Udało się! Mamy też takie drugie światło nad umywalką. Więc przechodzimy teraz do części, na którą myślę, że bardzo dużo z Was czekało, czyli góra i mój pokój. Idziemy po schodach do góry. Zapraszam Was ze sobą do mojej krainy. I jak już tutaj wchodzimy, to już widać, że tutaj ja mieszkam. Trochę jest ciemno, jest światło, ale jak je odpalę, To na kamerze tak y, widnieje, więc go nie włączymy. Jeszcze nadal Wam pokażę, oczywiście tu wszystko widać, to jest już moje piętro, lampy do nagrywania. Tutaj mamy przycisk na sto tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że nad nim kiedyś zawiśnie złoty przycisk, czyli milion subskrypcji. Przechodzimy do pierwszych drzwi od schodów, czyli pokój mojego montażysty, jak i również mojego brata. Jak ktoś nie wie, to mój brat jest moim montażystą, skończył technikum informatyczne, wszystko umie. Jest moim montażystą, także fajnie, bo mam do niego trzy kroki i mogę mu dać od razu nagrania. Także wchodzimy, zapalamy światło i co my tutaj mamy? Łóżko, jak i tada! To jest montażysta, proszę bardzo, dwa ekrany oczywiście. Co robi? Zamiast montować filmy, miniaturki, wszystko, to gra sobie w Lola, czemu nie? Tak to wygląda, niech on tu sobie siedzi, montuje, a my lecimy dalej, montuje, gra. Od drzwi pokoju montażysty mamy kolejne drzwi, jest to łazienka. Zapraszam. Także wchodzimy do łazienki, tutaj też myślę nic innego, zamkniemy klapę, żeby było kulturalniej. Lustro, umywalka, to już taka już typowa moja łazienka, wszystko widać różowe. Tu tutaj mamy jakieś płyny do mycia twarzy, do jakieś kremy różne. Tutaj wszystko jest z Kylie, ale jest nieużywane. Ten krem jest naprawdę nieużywany, więc jest taki. Piankę za to uwielbiam, no ale to może w innym odcinku jakimś o kosmetyku Wam poopowiadam. Półeczkę niżej co? Mamy świeczulki. Tutaj mamy pudełko, nie wstydzę się o tym mówić, to są podpaski, nie jest to dla mnie temat tabu, więc tu mam podpaski. Tutaj umywalka, mydełko. Obok mamy ręczniczek różowy, bo moja łazienka. No czasami pozwolę montażyście skorzystać z tej łazienki, ale to tylko naprawdę czasami. Nie no, żartuję, montażysta też z tej łazienki korzysta. Nieważne, mamy toaletę, obok papier, tutaj jakiś kwiatek, kupiłam go właśnie. Robiłam też taki odcinek, jak dekorowałam moją łazienkę. Jak ktoś nie widział, to koniecznie zajrzyjcie, jest gdzieś tam na moim kanale. Co? I tutaj mamy dalej takie lampeczki, świeczulka, zapach. No i naprzeciwko mamy, jak już mówiłam, kabinę. Na dole jest wanna, na górze kabina. Tutaj mamy ręcznik, bo niedawno się myłam, jest godzina, nagrywam to godzina siedemnasta, ja dopiero wstałam, ogarnęłam się i się umyłam. Także co, myślę, że nie mam pokazywać co więcej w tej łazience. Lecimy do najciekawszego pomieszczenia w tym domu. Mamy przycisk na sto tysięcy subskrypcji napisane Kinia Wiczynska, czyli za tymi drzwiami musi być jej pokój. Uwaga, zapraszam.
Od razu mówię na wstępie, musieliśmy zgasić te światełka, bo strasznie tak raziły i ekran po prostu zwariował, więc nagrywamy bez światełek. Zapalę światło, na górze mamy czerwonego leda. Już jak oglądacie mnie na TikToku czy coś, to doskonale o tym wiecie. Wchodzimy i od razu rzuca nam się w oczy ogromne łóżko, które zajmuje pół pokoju, ale jest mega wygodne! Mamy nad nim taki baldachim. Moja ulubiona pościel, no i co, mój pokój jest tak bardziej zrobiony w róż. Teraz jest trochę pomarańczu, bo Halloween, ale niedługo będzie bardziej świątecznie. Naprzeciwko łóżka mamy podświetlaną komodę, na której znajduje się przede wszystkim telewizor i mój odcinek z otwierania kalendarza. Jak ktoś nie widział, to zapraszam do obejrzenia. Dalej mamy taką tackę z dekoracjami. Jeszcze mówię, wszystko jest jesiennie, ale niedługo to wszystko się zmieni. Za tą tacką mamy komputer, mój stary, już go nie używam. Tutaj mamy zapach. Za telewizorem znajdują się teczki, dokumenty od mojej firmy. Obok łóżka mamy szafeczkę. Słuchajcie, jeżeli chcecie taki dokładny room tour, że będę Wam pokazywała co i gdzie jest kompletnie w każdej szufladzie, dajcie znać koniecznie w komentarzu i nadajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, że chcecie taki typowy room tour tylko z mojego pokoju, więc wtedy będziemy wszystko dokładnie omawiać, bo teraz wiecie, pokażę Wam to powierzchownie. Na tej szafeczce mamy lampeczkę, jakieś tutaj sztuczne kwiatki, świeczulkę, iPada, tutaj najpotrzebniejsze rzeczy, nic tutaj nie jest potrzebnego, ale okej, niech sobie będzie. Wyżej mamy parapet, na którym mamy jakieś ramki, kolejną dynię, kolejną świeczkę, multum książek, tam dalej też jest multum jeszcze świeczek, naprawdę ile tam stoi? Siedem chyba świeczek, <laughs> nieważne. Po boku od łóżka mamy wielkie lustro powieszone na ścianie, tutaj mamy laptopa, chipsy, jedzenia, moje klocki Lego, uwielbiałam okładać klocki Lego, dalej w sumie uwielbiam, ale nie mam na to niestety już czasu. Następnie mamy toaletkę, lustro, toaletka, jak wiecie, jak mnie oglądacie, to wcześniej toaletka stała w garderobie, inny rodzaj, tą jakby zrobiłam sama, zrobiłam ją niedawno, po prostu kupiłam, wiecie, oddzielnie biurko, oddzielnie lustro i to wszystko. Troszeczkę jest tutaj jeszcze mały bałagan, bo niedawno się malowałam. Jak ktoś jest ciekawy dokładniej co, gdzie jest w tej toaletce, to koniecznie zajrzyjcie, to jest bodajże trzeci albo czwarty film poprzedni na moim kanale, gdzie właśnie nagrywałam sprzątanie toaletki i pokazywałam Wam organizację jej. Za tą płachtą mamy moją garderobę, w której jest trochę ciemno, jest trochę ciasno i jest naprawdę nawalone wszystkich kartonów. Już Wam mówię, co tutaj jest, zapraszam. Po lewej od wejścia mamy taką ogromną szafę, półki, multum rzeczy, no bluzki, to wszystko. Z tego też nagrywałam, więc nie będę teraz pokazywała oddzielnie każdej bluzeczki, ale jak ktoś jest ciekawy, to nagrywałam z takie odcinki, gdzie Wam pokazywałam moją garderobę, więc koniecznie zajrzyjcie. Tutaj mamy półeczkę z takimi różnymi akcesoriami, tam piżamki, tutaj stoi lampa, która nam to oświetla, bo aktualnie w garderobie nie ma żadnego innego światła. Na środku mamy fotel, gdzie trochę rzeczy jest, no i krótkie moje spodenki, które zaraz wskoczę, Michała kurtka, moja torebka, no wiadomo, takie rzeczy, które za chwilę stąd znikną, które są po prostu z codziennego użytku. Następnie mamy komodę Alex Ikea, jak ktoś jest ciekawy, Tutaj jest takie poukładane, są małe kosmetyki i w ogóle je Wam sprzedaję albo rozdaję gdzieś na Vinted, dlatego one tutaj sobie leżą, czekają do wysłania. W dalszych półeczkach jest multum kosmetyków moich następnych. Nie dość, że są na toaletce, to są jeszcze w garderobie w tej całej komodzie. Za fotelem mamy okno dachowe i roletę, jak już widzicie, jest już ciemno, dopiero jest godzina siedemnasta. Roleta odsuwana w górę, w dół. Następnie po prawej stronie mamy taką półeczkę z torebkami i z pudłami, bo na razie używam tylko praktycznie jednej torebki, to jest Louis Vuitton, albo na zmianę z białą torebką z Pinko, jak ktoś jest ciekawy jaka, to też odsyłam do takich filmów typowo z garderobą. Niżej mam wieszaki, na których są porozwieszane moje ubrania, nie dość, że są pokładane na półkach, to jeszcze są porozwieszane tutaj. Masakrycznie mam ich dużo, wiem o tym.
Na dole mam tutaj kupione nowe kalendarze adwentowe, jeszcze nie rozpakowane z Douglasa i z różnych innych sklepów. Tam to jest naprawdę, kochani, masakra. Dalej są tutaj takie kartoniki, jak widzicie, mam wszystko podpisane, co gdzie jest, do nagrywania TikToków. Dalej są jakieś piaski, zabawki, bo też czasami lubię coś po prostu na TikToku zrobić. Dalej są obok walizki i jest tam naprawdę multum takich właśnie różnych rzeczy do TikToków.
Co kochani, to by było na tyle. Dajcie znać, czy właśnie chcecie taki film room tour typowo o moim pokoju, że Wam pokażę dokładnie co gdzie jest w tym oto pokoju. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz. I co? Widzimy się już niedługo. Pa, pa!